Gołębie zaloty. Zalecał się gołąb do gołębicy i piórka swoje stroszył. Kręcił się wkoło, gruchał namiętnie i czekał na chwilę rozkoszy. Lecz gołębica, jak to dama, wciąż udawała, że zostać chce sama, ale kuperkiem swym wywijała, zaloty jego obserwowała. On za wygraną jednak nie dawał, przy swym zamiarze ciągle obstawał i coraz bardziej swe pióra stroszył, nie mógł doczekać się zbliżeń rozkoszy. Ona ziarenka wokół zbierała, jakby nic do niej nie docierało, tak jakby jego usilne zaloty nie obchodziły jej ani joty. W końcu niekontent z swego działania, zalotnego zaprzestał gruchania. Przestał miłosne czynić podchody, odleciał innej dać uczuć dowody.